Pierwsza kompania kadrowa wyszła uzbrojona w austriackie Mannlichery, takie no, stosunkowo nowoczesne karabiny, jednolite w miarę mundury. Następne kompanie już miały znacznie gorsze uzbrojenie i niejednolite umundurowanie. Takim klasycznym przykładem może być kawaleria, która wyszła w pierwszej fazie z siodłami na plecach i dopiero konie otrzymała w majątku pani Zawiszanki, która potem przystąpiła do Legionów i dopiero od tego czasu była to kawaleria prawdziwa.
Warczą karabiny. Tekst powstał w Kętach w lutym 1915 roku w czasie odpoczynku pierwszego pułku Legionów. Autora tekstu Rajmunda Scholza ustalono na podstawie informacji zamieszczonej w dwutygodniku lwowskim Panteon Polski. Pieśń Warczą karabiny jest wyrazem wiary w moc komendanta. Autor muzyki nieznany, melodia ludowa.
Warczą karabiny i dzwonią pałasze. Znów Piłsudski rusza w pole, a z nim chłopcy nasze, a z nim chłopcy nasze. Znów Piłsudski rusza w pole, a z nim chłopcy nasze, a z nim chłopcy nasze. Wodzu, wodzu miły, przewódź świętej sprawie i każ trąbić trębaczowi, gdy staniem w Warszawie, gdy staniem w Warszawie. I każ trąbić trębaczowi, gdy staniem w Warszawie, gdy staniem w Warszawie. Wtedy wszystkie dzwony krakowskie zadzwonią, a kolumnie Zygmuntowskiej Tatry się pokłonią, Tatry się pokłonią. A kolumnie Zygmuntowskiej Tatry się pokłonią, Tatry się pokłonią. Gdy staniesz w Warszawie, wodzu strzelcze szary, podepcz nogą z ostrogami butę carskiej Mary, butę carskiej Mary. Podepcz nogą z ostrogami butę carskiej Mary, butę carskiej Mary. Gdy staniesz w Warszawie, w tym królewskim grodzie, to poleci na rozprawę, co jest sił w narodzie, co jest sił w narodzie. To poleci na rozprawę, co jest sił w narodzie, co jest sił w narodzie.
Wisłą wieść poleci falami jasnymi, że nie będzie już Moskali na piastowskiej ziemi, na piastowskiej ziemi. Że nie będzie już Moskali na piastowskiej ziemi, na piastowskiej ziemi.